Coś wybudować i wioskę. No i w mojej Minecrafcie jest marzenie, wiecie jaki? Żeby Kuba Piotrowski się tutaj pojawił. I żeby do niego pojechać w prawdziwym życiu, widzowie. No i zostawcie łapkę w górę, kiedy podbiegnę do Skomowskiego światuszka. No dlaczego? Ja dobrze komentarz napiszę do komentarzu, widzowie. No to się kanał dzwoneczki, no i mam 66 subskrybentów, to jest dużo, widzowie. No i zaraz będziemy mieć 64, to jest wielka liczba, widzowie. Okej, no i będę budował domek na mnie i na Kuby Piotrowskiego, bo ja go oglądam, no i też może się na niego patrz go, bo Kuba zrobił fajny film, no ja napisałem do niego w komentarzu, widzowie, że nadal film jak mnie ogląda. Co by tutaj, widzowie, wybrać, bo ja widzicie, że wybieram. O taki domek, no wiesz, normalny taki. Normalny Minecrafcie, takie dni mogą być. Czekajcie, widzowie. To ja tu postawię na kwiatku. Tutaj niszczymy. To będzie dom w ogóle mój, to będzie dom najpierw. No i potem do Kuby przejdziemy. Okej, to ja podniosę poniszczyć, widzowie, wiecie? To niszczymy. Pięknie. Widzowie, żeby mieć fajnie. No ja chcę do Kuby coś napisać, żeby on to mi podał. Bo ja widziałem go filmy, no i napiszcie mi, widzowie, w komentarzu, czy widzieliście film, jak ja Kubę oglądałem. Pamiętacie, widzowie, to co oglądaliśmy? No jest mój Instagram. No ja chcecie, jak ja wyglądam i nie widzieliście z kamerką, to tam może się wejść na Instagramie. Natan 1000, Natan 107L, tam się nazywam, widzowie. Czekajcie, widzowie, bo tutaj połączyłem się, okej. Czekajcie, bo ja mam taką fajną miarkę. Tutaj koło pięka. Tutaj koło piaska to było. To niszczymy. Hopa, hopa. No i mamy już ten domek na mnie. Tutaj niszczymy. No ja tutaj by dał to, żeby fajnie było w moim domku. No i potem do Kuby zejdziemy, widzowie. Kuba, ty jak będziesz mnie oglądał, Kuba Piotrowski oczywiście, to ja dam mu serduszko. Każdemu daję serduszko, ale to gdy skoro on napisze do mnie, to ja nie daję serduszka, widzowie. Albo kasuję te komentarze wszystkie. Jednego skasowałem.
On mi zazdrości, wiecie co widzowie? Że mam tyle bo sam mam, wiecie ile? 5, tak mało? A ja tyle biłem już, widzowie. Kiedyś miałem 8 albo 9, pamiętacie widzowie? Czy nie? Bo wy byliście na moim kanale, tylko Kuby Piotrowskiego nie było. Pys, pys, pys. No nasz dom tak wygląda, fajnie. Tutaj ścianę, żeby nikt się nie dostał. No i hopa! Budujemy domek, widzowie. No ja mam dla fajną tej juniory. Ja z tego nie widzieliście, to ja chcę się to obejrzeć się. Okej, tutaj ja nie chcę to wejście. Ale ja bym to zrobił czas. O! O taki plan, zobaczcie widzowie. No i mogę posługę robić. O! Nie musiałem. Okej, budujemy. Widzowie tutaj. Okej, buduję tutaj widzowie. Okej, widzowie, buduję tutaj dalej tą posługę. Czy mi się dobrze chodziło, no i Kubie też robimy. Hopa, drzwi są zrobione widzowie. No to będzie taka wioska jakby. Woseku, widzowie, wiecie? Tutaj dach robię. O taki będzie. Ale może wypełnimy dzisiaj tym odcinku widzowie domy, bo ja nie wiem. Ja to film będzie chyba długi chyba, myślę, widzowie. Napiszcie widzowie, czy chcecie dłuższe filmy takie, czy nie. Napiszcie mi w komentarzu lepiej. Okej. To muszę coś robić. Widzowie. To ja wiem, co trzeba tutaj zrobić, widzowie, dokładnie. A wy nie wiecie. To tutaj dajemy to. No i potem my to zniszczymy pod głową. To zniszczę. No i zaraz będzie nasz domek, widzowie, gotowy. Ja go dokończam. Okej, prawie ostatnie tutaj mamy. Pys, pys. Pys. Tutaj musiałem to zniszczyć. Hopa, hopa. Hopa, hopa, hopa. Nie się to postawiłem, widzowie. Tutaj to położę. Tutaj. Tutaj, tutaj. No i tutaj. A tutaj mogę zrobić o takie coś. Widzowie. No i nasz dom jest gotowy. Zobaczcie, jak się prezentuje z tego. Ale jest blisko tym domu, a ja go oświetlę. Tutaj dam szybę. Widzowie. Tutaj pochodnie dam. Wszyscy. Wszyscy. Zamykam. Pewnie. Widzowie, tutaj takie itemki są w swoim domku. A tutaj to będzie. Tutaj dla stery. Bo ja zawsze muszę mieć cztery widzowie. No takie dla sztuki.
Tutaj se no łóżko białe może być. O, dla łóżka będzie. Jedna Kuby ja będzie tutaj masował. Widzowie, okej, patrzcie na mój dom. Wychodzimy z niego. No teraz Kuby dom budujemy, widzowie, wiecie? Teraz mojego kolegi. No z YouTube'a. Okej, teraz. No Kuba tutaj jest, nie ja jestem. Tutaj ja te drewienka dam. Okej, tutaj buduję teraz. O! Może taki wysoki będzie. No i widzowie, zaraz będzie fajne to. Połączę te domy, widzowie. Będziemy tak blisko siebie, widzowie, że to będzie teraz jakby by było sklejone, wiecie? To będzie wyglądało. No i mamy wtedy pięki. Takie lunne, a ja się trafiłem na takie lunne, widzowie. Ja tutaj buduję ścianę na Kuby. To Kuba musi Piotrowski mieć takie samo co ja. Tutaj. No i można się odwiedzać, zobaczcie, widzowie. Można się przez to odwiedzać do nas. Bo mamy tak blisko jesteśmy. Widzowie, wiecie? Okej. Tutaj mogą być drzwi takie do domu Kuby. Że ja miałam blisko do niego, a nie 20 kilometrów z serduszkiem Kuby domu. No i patrzcie, to fajnie wygląda. No nie, fajniej. Tutaj. No ja muszę skrócić te pięki. No i hopa, hopa. Zniesiemy ten pień jeszcze. Pys, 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 widzowie tutaj. Daję. Widzowie. No i patrzcie, jak nam to wyszło. Fajnie. No i kurz jest dziura niestety jeszcze. Tutaj okienko. No ja mu dam dla okienka, widzowie, wiecie? Żeby mu lepiej było. Okej, buduję, widzowie. Dobra. No i już skończyliśmy na niby, widzowie. Już skończyliśmy. Co to jest za zając, widzowie? Myślałem, że to Enderman zając, widzowie, to by były rodzinne, okej? Ej, patrzcie, te dachy mamy złączone, widzowie, tutaj. Budujemy, pys, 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 widzowie. Jest tutaj na tym domku Kuby. Hopa. Teraz chcę usunąć te kwiaty. No i Kuba będzie miał tutaj inne trochę. Kwiatki usunę. Kubie. Ja się widzowie. No nie, nos się robi. Widzowie? Co się nie robi? Napiszcie mi w komentarzu, co się robi. Kasuję to. Pys, pys, pys. Widzowie?
No nie no, się robi, widzowie. Najgorzej. Hopa, hopa, widzowie. To jedna z Kuby skończymy jeszcze robić dzisiaj, bo już się noc robi, widzicie, widzowie, czy nie? Widzicie, bo już się ciemni ekran u mnie. Będzie miał drewno niestety. Tutaj. Że mu się spodobał ten dom. Please, bo ja nie chcę drugiego domu. Trzeciego domu zbudować. No i hopa. Hopa. Ja to buduję jakoś, widzowie. No i prawie koniec jest. Ja to zniszczę tu. Tutaj mamy. Idziemy do jego domu spać, widzowie. No i widzimy się następny dzień, wiecie, widzowie? Okej, staliśmy, widzowie. I wychodzimy z tego domku. To jest kanał jego taty, Marcin Games. Tutaj Kuba, ja z tym masz ciemno tutaj w tym domu. Ja tutaj tobie jesteś mam u domek. Tutaj drzwi mu stawię. O! Teraz dom Kuby się prezentuje, widzicie, widzowie? No i hopa. Teraz się podłogę mu zrobię. Żeby można po czymś chodzić. To jest miejsce to. No i niszczymy to. Tutaj mam dam mu światła. No tutaj okienka. Ja też. No i hopa, hopa, hopa. Sobie stawiamy pięknie, widzowie. No i widzicie, to jest taki dom Kuby. To ja by to tutaj mu dla piecyki. Tutaj. To ja by mu dał też dla łóżka. Jedno tu, a drugie tu. Ej, wszystko mam w ogóle, widzowie. Napiszcie mi w komentarzu, czy macie w ogóle kota, czy nie macie. Hopa, hopa. Nie wiem po co kowadło, ale też no, to miał lepiej tutaj. By stawiamy pięknie. No i to tutaj dom Kuby. Czekajcie, ja mu to usunę. A po co mu to dałem? No i to może mieć, o. To tak może mieć już Kuba. Tutaj w tym pokoiku. No i potem, widzowie, dam synki takie fajne. Które były nasze domka, wiecie? No i tutaj dam synie Kubie taką. No i idę do mojego domu też dać. Też. A ja se z tą synię. A tu! Widzowie, tutaj wyrzucamy. No i teraz mój dom się prezentuje. No i teraz Kuby, widzowie. Napiszcie w komentarzu, czy wam się podoba, czy nie. Widzowie, tutaj, zobaczcie.
Tutaj mogę zrobić taki, no, taki odludek. Widzowie, żeby fajniej było. Tutaj. Zniszczę te kwiaty. Ale naprawdę, widzowie, te kwiaty mi przeszkadzają, no biegów, wiecie? Napiszcie, czy macie Minecrafta do góry, widzowie, okej? Pys, pys, pys. Pys, pys, nie chcę to, widzowie. Hopa, hopa. Hopa, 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 widzowie, my mamy. Miejsce to. Pys. No nie, to tyle, no nie możemy stać dobrze. No i pys, widzowie. No i nasz domek jest prawie gotowy. Nie domek, tylko odludek. Widzowie. Tak więcej zrobię. Tutaj. Wodę mogę wylać. Widzowie, musimy wodę wylać. Tutaj hopa, hopa. No daj wodę daję. No ja by tutaj by widzowie dał. Tu. By do nasionka. Najważniejsze moje rzeczy. No i patrzcie, jaki odludek mój i Kuby wspólny, widzowie. Widzowie, widzicie, jaki fajny? No i teraz to się, widzowie, prezentuje z góry. Patrzcie, aż fajnie. Widzowie, no i papa, widzowie, to był najlepszy film na moim kanale. Pa!